Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na Titan Quest Polska. Znajdujemy się w głębokim lesie Jawdir i kierujemy się, proszę państwa, do labiryntu Mimira, czyli jednej z ostatnich lokacji tak naprawdę w Titan Questie i jednej z ostatnich lokacji w dodatku Ragnarok, czyli ostatnim naszym dodatku w naszej pięknej przygodzie. Także bez przedłużania ruszamy. Jeszcze nie wiem, czy przypadkiem źle powiedziałem Las Janwdir, Jarwdir. No jakoś tak, wiecie o co chodzi, wszyscy wiemy. Tak czy siak, e, już to polana Yggdrasilu, także się pozmieniało troszeczkę. Dobra. E, bez przedłużania, więc lubię to słowo, stwierdzenie. E, ruszamy, jeszcze troszeczkę poprawię mikrofon. Dobra. Można w takim razie mm, puszować, puszować. Myślę, że nie będzie ciężko. Troszeczkę labirynt Mimira jest upierdliwy, jeśli chodzi o przeciwników o nazwie Upiór. O, są to istoty, które przy śmierci e, wlatują nas i mogą nam po prostu wyłączyć niektóre efekty bazujące w tle. Tutaj w ogóle mamy smocze podmioty. Zauważcie, że one się pojawiają obok e, tego przejścia. Taka ciekawostka. E, potem e, w ogóle to się połączy z tym, co jest w środku. Taka ciekawostka, tak, że tak powiem. Wracając, upiory w labiryncie Mimira uwielbiają wyłączyć efekty w tle e, włączone. I w tym przypadku nie jest to straszne jeszcze, bo mam tylko dwa efekty. Ale jeśli gramy magiem, który ma tych efektów pięć, sześć, e, i jeśli te upiory nam to wyłączą, no to może być naprawdę nieprzyjemnie. Przede wszystkim nie szanuję przeciwników, którzy nam zawsze te efekty wyłączają w tle. To jest najbardziej upierdliwe, co może być. Więc nie polecam kompletnie. Dobra. Co do lokacji tej polany, jest fajna, chociaż ciężko mi to nazwać polaną, aczkolwiek my jesteśmy już w takich naprawdę bardzo um, cały czas krainach odległych, fikcyjnych, fantastycznych. Fantastycznych na pewno. Także klimacik jest. Ogólnie fajne jest to, że po prostu um, Ragnarok pozwala nam po prostu podróżować e, przez takie odległe krainy. Mega fajny klimat, jak w, w przypadku Immortal Throne, czyli Hadesu. Uwaga.
Tak, także nasz Mimer, Mimir z nami się przywitał fajnie. Um, spoko. Akurat specjalnie nic nie mówiłem. No i mamy tu upiory wredne. Um, no i jeszcze trepy, czyli mm, automatoje, tylko troszeczkę zmieniony ten mm, reskiny, o właśnie. No i tutaj widzicie zakłócenie wyłączone, mamy efekt. Także super. Um, czekałem na to naprawdę bardzo mocno, aby dostawać znowu wyłączone efekty. Także no. Dobra, lecimy. E, myślę, że poradzimy sobie nawet bez tych zaklęcia ziemi i tarczy kręgu ognia. O. Ogólnie to są też rodzaje nowych pułapek, czyli kryształowe pułapki. Fajny motyw. E, miło, że coś takiego się pojawiło. Zwłaszcza tylko, że w tej lokacji, tego co pamiętam. Więc spoko. Dobra. Nie ma tragedii. Pamiętam jeszcze, jak mm, nie byliśmy przy dodatku um, Ragnarok, ja myślałem sobie, Matko Bosko, przecież to będzie tragedia. Um, bo pamiętam w Hadesie, tak sobie myślałem, bo Hades mi troszeczkę ciężej szedł. I myślałem sobie, że ojejku, będzie ciężko w Ragnaroku, a teraz tym, tymczasem ja w Ragnaroku, który bije bossów w sekundę. I myślę, że tak samo dzisiejszych bossów, bo dwóch dzisiaj spotkamy, zabijemy bez problemu. Ogólnie możliwe, że to będzie nawet przedostatni odcinek Titan Questa. Mm, zobaczymy, jak wyjdzie z czasem, ale bardzo możliwe. Zobaczymy, bo ostatni odcinek kolejny może być albo podzielony na dwie części, albo dłuższy. Um, zobaczymy. No. Um, co to labiryntu? Um, nie wiem, jakoś tę lokację tak bez żadnych takich uczuć. W sensie ona jest okej po prostu, co nie, ale nic nadzwyczajnego. W ogóle też nie ma tego motywu, jak mamy w labiryncie minojskim w Grecji, czyli na mapie widzimy zakłócony obraz um, labiryntu. Tutaj mamy jeden do jednego obraz labiryntu, więc nie wiem. Jakby zapomnieli o tym, albo stwierdzili, że już nie będą nam uprzykrzać tak życia. Także ich decyzja. A my sobie po tym labiryncie troszeczkę połazimy, trochę pod backtrackingu sobie zrobimy, żeby zeksplorować lepiej wszystko. Okej, fajnie, fajnie.
Te trepy mogą być upierdliwe, jeśli faktycznie z, spacyfikują um, w tej kuli um, elektrycznej, no to wtedy jest troszeczkę ciężko, bo nie możemy się ruszyć, a... O, a to chyba mam. Nie możemy się ruszyć, ale nas dalej biją, więc no to może być um, troszeczkę średnie. Dobra, lecimy. O, się przestraszyłem. Wiedziałem, że on mówi co jakiś czas, ale nie spodziewałem się, że w tym momencie tak szybko um, już to powie. Dobra, chodźcie tu małe trepy. O Jezu, nienawidzę upiorów. W sensie, nie przeszkadza mi tak bardzo, bo tych efektów dużo włączonych nie miałem. Mm, umiejętności w tle. Ale one tak uciekają i to jest... Zrobili po prostu, zrobili po prostu najbardziej irytujący rodzaj przeciwnika. Um, chyba. Jeszcze gdyby miał mega dużo życia i był jakiś silny, to w ogóle, o Jezu. Dobra. Druga fontanna. Oho, tam widziałem, że troszeczkę golemów tam kierowało się w moim kierunku. Ten da się przejść? Nie da się. Tak, tak, Mimirze. Na pewno cię słucham, byczku. Dobra. O Jezu, więcej was matka nie miała? Nie będę rzucał też erupcji pod golemy, bo jeśli one się właśnie zblokują, to odbijają obrażenia. I myślę, że też by odbijały obrażenia z erupcji. E, więc to byłoby słabe. Albo sprawdźmy to. Nie, nie odbijają obrażenia z erupcji, okej. No ale to i tak bez sensu, bo nie przyjmuję obrażeń z erupcji. Więc e, na jedno wychodzi.
You can't carry anymore.
Już nie mogę? O, shopping w takim razie. Szczerze, rzadko już shoppingi robimy. W Asgard... Dajmy do Asgardu niż Jotunheimu. A Jotunheim jest... Ten kupiec jest taki trochę jak w Parnasie, bym powiedział. Znaczy dosłownie do jednego, jak w Parnasie. A ja się napiję kawki ogólnie. Dobra. Co my tu mamy na sprzedaż śmiesznego?
Welcome, welcome. You won't find any Finer arms. I've sold battle gear to Donar and Tyr.
Ja to mam, więc to będzie dubel i tak.
Mind you, I've scrapped a couple of Jotun skulls myself, I have. Armed with my own weapons, of course.
Tak sprzedaję to wszystko, bo raczej wątpię, że coś znajdzie się lepszego.
<laughs>
Um, dobra. O, o, nie, nie. Nie to. Nie to. Um, złoty pas, kości Seidr. Nie wiem, zostawię tak. Na czuję. Dobra, kupię sobie troszeczkę potek, bo czemu nie? Zawsze lubię biegać z dużą ilością potek. Um, nie ma szansy na lepszą tarczę. Ona naprawdę znacznie mniej um, broni nas przed damage'em, ale obrażenia fizyczne i siła. Um, no plus pięć procent blokujemy tarczy, czyli tak naprawdę dwadzieścia procent, a nie dwadzieścia dwa procent. Czyli ta tarcza jest naprawdę kozacka.
Always grind and oil to keep your edges keen.
Dobra, wywalmy te śmieci do karawany jeszcze. Nie wiem, jakoś już wątpię, że będę zmieniał coś w ekwipunku swoim e, na ten moment. E, w ogóle jak to wygląda sytuacja z tymi reliktami? E, Furia wieków. O, ale nie, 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 bo to jest skarbiec relikwii. Tego nie ruszamy, bo to jest moje e, prywatne. Tak, niestety. Chociaż amulet płonącego nieba. Um, nie wiem, czy będzie lepszy, ale go możemy złożyć. Um, esencja piorunozausa. O mój Boże, teraz to znaleźć tutaj. Jest. Części mechaniczne mm, są. I ektoplazma jest.
Have a nice day out there.
Um, dobra. Nie wiem, czy to będzie lepsze, bo to przede wszystkim, przede wszystkim to są obrażenia od elektryczności, co w moim przypadku nie jest skuteczne, ale jeśli możemy złożyć to, um, możemy złożyć to.
This is art, but I like the
Co prawda będzie dubel dla mnie i tak, ale no nie, no to jest akurat słabe. Ale wiecie, warto było złożyć jakiś artefakt inny.
Would you leave me Pretty sure there's a soldier.
Żeby nie było, że tylko na artefakt złożyłem w tej serii. <laughs> Dobra. E, miodo sobie zostawię, bo potem zapomnę ich kompletnie. I wracamy do Mimera. Musimy go sk- musimy mu skopać tyłek w takim razie. Także lecimy.
On się z nami droży cały czas, a my na chillku idziemy na niego, nie boimy się kompletnie. W sensie, naprawdę uwierzcie mi, że nie ma się czego bać. W sensie w ogóle żaden boss nie jest jakimś wielkim wyzwaniem nas. Nie, nie, spokojnie. Ogólnie mam takie teraz pytan-, pytanie do was, em, jeśli chodzi o serię, bo na pewno, bo mam dylemat, jak zrobić w takim razie nagranie z lokacji ukrytej w Rodos. Um, bo myślałem na początku, żeby to zrobić jako bonus do serii, aczkolwiek myślę po prostu, że to by było lepsze jako oddzielny materiał e, w ogóle na kanale e, z tego przejścia ukrytego w, Ro- w Rodos. Um, dajcie znać, jak wy to widzicie. Czy widzicie to po prostu w formie mm, odcinka bonusowego, czy po prostu materiał. Dobra, tutaj troszeczkę jeszcze mamy do zeksplorowania. Ojoj, dużo was tu jest. No to ta armia, co tam się zbierała za ścianą wcześniej. Dobra. No już coraz bliżej tego Mimera jesteśmy, także na spokojnie. Trochę upiorów jeszcze jak zwykle musi być, także nawet nie myślę, żeby włączyć te sobie efekty w tle. Ojoj, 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 oj. Właśnie o tym mówiłem. Że to może być upiorliwe. Wow. Myślę, że warto po prostu ich brać chyba na krótki dystans, aby nie strzelali tymi kulami. Już nieraz tak się zdarzało, że przeciwnik, który jest na większy dystans, dość mega słaby i łatwy do pokonania na bliższy. Dobra. siedemset damage'a w ogóle to tak wygląda słabo, bez tych efektów włączonych, ale to normalne, że nie gra się bez efektów. Że gra się z efektami, przepraszam. O ty.
Dobra. Zdążę? A, okej, no spokojnie.
Ooh, there we are.
I tam jeszcze jest kawałek mały, czyli Mimer, poczekaj sobie jeszcze chwilę. <laughs> Bo już udało się nam do niego dojść. Um, tu jest jeszcze kawałek, ale już trudno, nie będziemy już tutaj wracać. Ale tutaj możemy się wrócić. Um. E, nie podoba mi się motyw e, kapliczki, e, fontanny, która jest daleko od Mimera. W ogóle włączyła się już muzyka z bossem? No już nie. Przez chwilę by, by, jakby było. Dobra, chodź tu, mały. Śmieszku. Dobra. Um, co to jest w ogóle? Kostur taki jakiś, okej. Ale... Okej, dobra, nieważne. Dobra. Okej, w takim razie możemy włączyć nasze efekty. Um, czwórkę, piąteczkę. Um, I już nam leci do dziewięciuset damage'a, więc jest okej. Z adrenaliną jeszcze nam wyżej podskoczy. Um, więc idziemy na Mimera. Dobra, jeszcze forma kolosa przy okazji nam się oczywiście odpali. E, walka z nim jest bardzo mm, pokręcona, bo on się lubi klonować, a w zasadzie to jest jego największy atut.
Let's see what you got. <laughs> What are you doing?
Także tutaj widzi, widzimy po prostu jego kopię, ale musimy mieć je wywalone. I proszę bardzo. E, aż się ukrył za skrzynią.
How did you... Yes, wisdom is eternal, but you should hurry now if you want to stop Surtur in time.
Łatwo, bardzo łatwo ogólnie. Tak. E, także aktualnie dowiadujemy się po prostu o Surtrze, czyli olbrzymie ognia, władcy ognia, um, który jest tym, um, cholercia, um, głównym um, złym, który chce po prostu doprowadzić do Ragnaroka, ponieważ Loki oczywiście miał w tym całą intrygę, aczkolwiek um, um, Tak. No, także wszystko odpowiedziałem, że to jest intryga Lokiego po prostu i teraz e, plan e, podboju świata i pokonania bogów, czyli Ragnaroku, czyli sam Surtr i jego armia. E, bardzo to w ogóle przypomina troszeczkę, nawet bardzo, nie troszeczkę, e, fabułę z podstawy Titan Questa, gdy Telkin właśnie Ormenos e, uwolnił Tyfona jako swoją broń do walki z bogami, tak samo jakby Loki e, wykorzysta Surtra i jego armię do walki z też bogami. Także ciekawe, aczkolwiek myślę, że to nie jest zapożyczenie, bo ten motyw i ten pasuje do mm, obu antagonistów, czyli Ormenosa i Lokiego. Dobra, w takim razie my otwieramy te przejście. Jeśli uda mi się namierzyć. O, udało mi się namierzyć. No i pamiętacie te smocze podmioty, pomioty yy, przed wejściem do korzenia? Korzenia? No myślę, że pamiętacie, bo wam przypo- przypomniałem jeszcze bardziej o tym. Yy, tak, mamy ich tu więcej, ale, ale to nie jest ta główna rzecz, yy, jaka nas będzie interesować w tym miejscu. O Boże, więcej was matka nie miała? Trochę po tym korzeniu, że przejdziemy sobie. Mm. Dobra, lecimy. Niedługo nawet będzie w ogóle ciekawostka. Um, myślę, że może z bossa nawet dropię ten level. Jakiego bossa? Nie, ja nic nie mówiłem. Absolutnie. Co tu mamy? To jest jeszcze jakaś odnoga mała. Ta. Taka no, o masz. Cztery potworki na krzyż i elo. I tyle. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Dobra, tędy schodzimy, to nie. O, pajączki jeszcze wytłuczmy sobie. Ostatni pająk w Titan Questie, panie i panowie. Jezu, jakie to piękne. Chyba że ktoś lubi pająki, to smutne. Nie wiem, ja osobiście nie przepadam za nimi. Jak forma kolosa? No zaraz już będzie gotowa, także jest dobrze. Myślę, że już. Okej.
Dobra, no i mamy drugiego bossa. Um, także jest to Nidhogg, e, Cień Życia Umarłych. Um, czyli wielki potworek. <laughs> W mitologii nie pamiętam, czy to jest jeden z tych wielkich wężopotworów, wężo, wężopotworów, czy nie, bo pamiętam, że, że takowe istniały, aczkolwiek one mogły być przedstawione troszeczkę inaczej, aczkolwiek to coś umarło już na pewno i nie żyje. Czy to coś miało bardziej ze, ze smoka, czy z tego węża? Nie pamiętam e, dokładnie, bo nie siedzę w mitologii nordyckiej e, kompletnie. Dobra. E, idziemy w siłę, bo czemu nie? I teraz, o Jezus Maria. E, fo- co ja mówiłem? Że mówiłem, że forma kolosa, czy erupcja? Erupcja. Mm, dobra, no i drugi boss padł na dzisiaj, także jesteśmy naprawdę fajnie do przodu. Um, ogólnie, jeśli chodzi o questy poboczne, został nam tylko jeden quest, czyli legendarne mm, rzemiosło. Ale jest to bez problemu, bo wystarczy po prostu, że zdobędziemy item, który jest w ostatniej lokacji gry, do której zbliżamy się e, niewątpliwie. Jednak to wszystko będzie się działo w kolejnym odcinku z Titan Questa. Myślę, że dzisiaj pokonaliśmy dwóch bossów, zrobiliśmy naprawdę dużo i wyjdziemy z jaskini, odpalimy nowy portal, ostatni już w Titan Questie i, i skończymy. Także witam was serdecznie w Srebrnych brze- Brzegach. Jest to już naprawdę końcówka Titan Questa, choć tego nie czuć, ale poczujecie to, poczujemy to w następnym odcinku. Uwierzcie mi, że nagle się wszystko zmieni. Mm.
Mortal, we weave the stru- You have changed the structure more than one. Life isn't the sun.
No tak, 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 tak. No i mam portal. E, tu mistykę mamy przy okazji, a tu sobie gdzieś stoi, a tu potworki. W ogóle dziwne e, miejsce. To nawet nie jest osada, to jest po prostu, o, tu sobie chodzą te normy, istoty te magiczne, mistyczne. Jakiś domek w ogóle stoi. No, takie klimaty. Dobra, ja tu nie chcę was zabijać, bo ja będę się wami zajmować w kolejnym odcinku, w kolejnych odcinkach. Także to odcinek był troszeczkę krótszy, aczkolwiek myślę, że i tak dużo się w nim działo. No i w takim razie do zobaczenia w kolejnym materiale z Titan Questa. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych materiałach.